Rejestrując się w platformie GamerHash.co, Twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera. Simoneczka z tej strony: Mitrox, proszę was, przez serdecznie na ekranie kanale. W dzisiejszym odcinku winniśmy się po raz kolejny w dniu, w, w poprzednim odcinku skończyliśmy rozdział 14. I się dowiedzieliśmy, że kurcze, tak naprawdę, chyba ma jakiś dar przyzywania szturów bądź kontroli nad nimi jest nosicielem pierwotnej skazy czy tam zarazy, jak i rozpoczęliśmy rozdział 15 ku pamięci. Oczywiście, jeżeli chodzi o wydarzenia w grze, to aż minął miesiąc od poprzedniego rozdziału, a w zasadzie poprzedniej historii w rozdziale 14. Na razie to mam dotrzeć na mury samkowej, i rozpalić ogień. Zobaczymy, o co tam będzie chodziło. Pewnie, tędy mamy iść. Chciałem wszystkie umiejętności, pewnie, że mam wszystkie, tylko że małsorosów. sorowców. O, dobrze. Przeda się. Jak się szło teraz na mury zamkowe? Tego kurczę nie wiem. A już chyba pamiętam. Tutaj zbierzemy sobie surowce. Eee... Czy mogę tutaj coś ulepszyć? Chyba nie. Ale surowce się przydazam. No i niestety nic. Eee... Co mogłem tutaj jeszcze sobie zebrać? Chyba już nic. Na zamek się chyba szło ten, w zasadzie na mury zamkowe, bo jednak tutaj rozmawiałem z Meli w którymś tam odcinku. Still hasn't been able to work of the snow. Czyli jednak nie przejdę tak. Możliwe, że będę w stanie od przodu tutaj, jak się wchodzi do tej wielkiej sali, jak oni to nazywają, ale I pewnie nie, nie jestem. What if. What if, what if, what if you stop living like an animal? Oh. Um. Hello, Amicia. Hey. Sorry, am I interrupting? Uh, no. Arthur was just saying he wants to leave. Again. Oh, come on! I want us to stay alive, that's all. Like we've always done. Listen. It'll be dark soon and we have to light the fires. Can you help me, Arthur? Go on. Try not to annoy the hell out of her. Um, why would I do that? because you're a pain in the ass that's why i'll go see lucas poor kid has a little chest problem to solve oh. all right ready when you are amesia we need to insert some topospalach to not start the procedure system ah what should we say the in place starting with that one yes i know we've been doing the same routine for weeks Amicia. I'm sorry, it just helps me sleep better knowing the pit is secure at night. Okay, is So um, what's up? I feel old. You look pretty good for an old person. <laughs> Thank you. Listen. I don't know your brother that well, but he would like you. Really? He saved us. You were captured. o Czy tak chodziło tylko ustawienie tego czy też podpalenie, bo kurczę nie pamiętam. Zaraz zobaczymy. Go. Tutaj mamy sznurek. Musi środkowe palenisko koło wons, środkowe palenisko.

Right. on I look after the other Brazil whenever you're ready hey, are you alright? Uh, yes why that was pretty uh, intense oh the kicking you mean my father was like that I'm just carrying on the tradition now he's um... anyway how about you oh uh, I'm all right I miss the kid too Hey you know what we could always extend the search area. Roderick, there's no point. It's been a month already. Let's... let's just get the pit ready for the night. All right. Arthur wants you all to himself, is that it? Just shut it, will you? Dearest Amicia, allow this forlorn brigand to steal thy heart. <laughs> go take a bath, <laughs> you well. <laughs> How sweet a minstrel thou makest! Let's go and make sure the is right up to the edge.

Eee... Chyba już wiem. Kurczę, trochę głupi jest ten mechanizm, także bo bardzo dużo tutaj, tutaj jest łożenie i... popełniania takich podstawowych błędów, ja spróbuję tutaj dotrzeć. A, czyli cały czas nie musiałem klikać, aby wchodzić? Tylko autentycznie postać mi weszła? Ciekawe. No co jest? No i teraz nie powinno być to w porządku zrobione. Like hmm. oh. Ponieważ już chyba gita, na razie do końca dojedziemy. Nie wiem, czy to rozpalać, czy nie. Chyba nie trzeba. Czy ja on to już wszystko rozpala? Ok. Chyba on to wszystko rozpala. Zajebiście szybko to idzie. Co jest? Jak się nam narzają? Przyjdź swojego poleniska, dobra Pajnie, żeby zejść po tamtej drabinie Tak czy jak? Kurczę, teraz nie wiem. Chyba tak. Bo mam to 300 czerwonej strefy. Zaraz pójdę. Oczywiście żadnie może mieć gnifarów, no co za petnik. pokupujemy to wszystko. Ech. O! Zajebiście, to jeszcze lepiej. Gdzież ona się pojawi? A tu

Ja wiem, wszystkie teraz niszy czy jak to ma wyglądać No ja nie są coś zrobić Jakie paleniskie jest niby zrobione Jakiego zapalonego no. To nie było zapalone przecież. Sam tu musiałem rozpalić. Niby mówię, że nie ma surowców, ale. Kurczę. Opomaj mnie trochę. O, cholera, jasno. Chodź tutaj, skurczy byki. Bógłabym ja tym szybkim rzutem nie zabijać akurat. To przesunie to dzisiaj. Musi kurczyć pieszy, bo zaraz mnie zabiją. Stoi, A co w takim razie z Arturem będzie? Mam, dobra. Szybko góra. Yes, thanks. It's up to you now. The Brazier on your side. I'll get you there. How are you doing? All oh, right. I prefer being here than down there. What the hell is going on, Amicia? They tried to get in before, but never like that. How come? How do I know? But it oh, nie, to jest tornado, tak? Attacking! Oh, come on! They're rats of the English army, but they know what they're doing.

możemy tego szybciej pchać? No ja bym się zestrasła z takiej sytuacji? Albo podpaliłbym jakąś szmaty. i od razu byłoby lepiej. Cholera. No bowaj, tutaj szybko Artur. to be as far away from here as possible well i'm not a magician huh? are you all right no what the hell is going on arthur did you get bitten no we have to get out of here but the castle was made to resist lucas there were never so many before this is not a simple infestation what the hell is it then <laughs> O, Nikolas! A Czemu one się konie boją? W sensie, on się ich nie boi. A, w dzieciaka mam takie barwię inkwizycji jeszcze. to, be done. Hugo, it was Ellie, Hugo. what? It, with was the Hugo? Door? it was Hugo. what have get they out done out of to away. him? The rats. He, he, he was he can control no. them. Yes, there the macula. Down. Where does that go? Don't panic. The castle was designed for this kind of situation. Your castle's falling apart. The rats are getting through the defenses like a hot knife through butter. Listen, I have to talk to Hugo. I can. We have to get out of here. Demetia, he's right. Go through. No, no! on się nie patrzy. jej przywalił! Co jest? Escharto raz ją na strzała, no ale. Zanim Czyli na którym jest stadium pierwszym, drugim? Hugo,

Bastard. He gave himself up because you betrayed him. is if you lucky him, Vitalis will soon be the sole carrier of the macula. What? No! Hugo is the only carrier! What? Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor! Off no! ah! I know. Die! that bastard Amicia Arthur, go make sure he's dead. I have to I have to speak to Hugo. Go ahead. I'll take care of him. Hugo? Hugo! I just want to talk to you! He can't hurt you anymore, Hugo! Look! Alright! Alright! I won't move. You come here! Come on! You lied to me! No! No! I. Hugo! I was trying to protect you. I please Nie ma w ogóle nic do No tak, no wtedy jak Hugo osiągnął to pierwsze stadion, to Vitalis też osiągnął. W końcu jest jego, nie wiem, bratem krwi. Okej. Okay. Możliwa kontrola nad szczurami. Ciekawe. Hugo, nie, nie, nie. Mogę wyjść z tego. Mogę wyjść z tego. Moja bladek jest jeszcze własna. Jak probabilistycznie zobaczymy. Spróbujmy. Tylko więcej rzeczy trzeba pogasić Oliwiście Jeste już go zabiły? Okej, okay, płonący miecz to uh jest -huh. Assassinsky Dodyssi? Tylko takie ma umiejętności Okej. Okay. Aha! Na no liście mnie zdjął. No i dobycie mieczem. O, oczywiście. Rozpoczynam od nowa. Od drugiego stadium mi pasuje. Nie trzeba się chować, no dobra, zaraz to zrobimy. Znowu zostajemy to uważeni. Zajbiście? Szturki? No atakujcie, żeż go tak. Dał radę znowu Musisz Już już rok jednak nie kończą Zaraz tutaj rozwiążemy ten problem z panem Nicholasem Szybko, szurki O elegancko. Koniec już z nim. Chyba tak, bo ta anima się wygląda zajebiście. No Walka satysfakcjonująca. zajebiste to było. Ale też zajebiście się kurczę płonął. Millie, I'm... Just shut up, all right? Stop it, please. I'll kill them all. I'll burn their fucking Milly, banner! you'll never make it. What about you? You're just gonna stand there? Just wake up! Look! You don't know what you're saying. I do know we're getting killed. One by one. They got my brother. Your father. Yours. There's nothing left. Nothing! She's right. Amicia. This is crazy. Five of us. Against. against an arm. I think there are a lot more of us now. Has. has he passed the threshold? Yes, I believe so. Hugo, what do you want to do? I want to save mommy. That changes a lot of things. Even if it kills us, what have we got to lose? Us? Nothing. But Vitalis.

Fortrick, he's five years old. Melly, calm down. Those fucking rats blocked the safest entrance. They didn't mean to do no, it, Melly. No. They. We don't have a choice. We have to try the great door. But watch out. Oh, Melly, wait! What do Oh, No, She's just. Angry, full stop. But give her a little time, Hugo. Ile rzeczy? Uuu, coś mi się wydaje, że raczej nie bez przyczyny to dostajemy. Dobra, to już jest chyba niedługo koniec. Nie mam nawet co, co żałować tych surowców. They're going. don't even know what's really going on Time to make our move. Lucas, follow me. Millie. Have faith. In the meantime, we have a job to do. Right, I'm going back. Be careful.

dam radę tak przejść oby ale nie by się interesuje tylko tym ciałkiem ale i tak wolę to mieć kliknięte gdzie tam chyba chodera ucznicy jeszcze Da go tego tak zabić? Wydaje się, że chyba na pewno nie. Kurczę, no! Jakie jeszcze tam źródło światło niby było? Może że coś jeszcze tam, tam niby się kryło. Albo od boku ich przejść. Lera? Nie! Holera! Cholera. już nie będę tego używać, ale już widzę, że tak dam radę tam się dostać, tylko że będę musiał to jest jeszcze mu lampa ja nie niepotrzebnie tak kurczę to... Strąbałem. Dobra. No Jeszcze kolejne. Bardzo dobrze. A kto no nie chce go słuchać? Zdaje mi się, że nie reagują. To szybka przebieżka, tędy. Tutaj był kolejny do uwolnienia. Ciekawe. Tutaj coś mamy jeszcze. Surowiec. Kolejny. Pewnie tutaj też to dało się zniszczyć. I byłoby kolejne źródło szczurków. Ojojojoj, coś pominąłem. Dobra, Przeda się to wszystko raczej. teraz tak. O nie zastałem Te już zwracają uwagę. Jezus, i to krążysz teraz. Masz tam szczurki. Aha, ale czemu go to nie atakuje? A, bo ma źródło światła jeszcze. A jak spieprza. Znowu? Wreszcie, Jezus. Jak on to szybko podpalał. Na no akurat te gaszące... umiejętności się przyda znieść? Tak, extinguish. Na razie będzie niech tylko kamyk wyekwipowany. Kurczę, już to srąbałem, no. Nie będę używać tego. Ulepszenie, no.

We have to open this. Dobra, e, więc na razie, póki jest to nie odcinek, mam nadzieję, że on się podobał na swego odcinka Siemka!